To jest ciekawe, jeżeli chodzi o raka skóry. Raki skóry generalnie e, to są najczęstsze nowotwory u ludzi. Po sześćdziesiątym roku życia co drugi z Państwa będzie miał ten nowotwór, w związku z tym to <laughs> nie jest, nie jest, nie jest, nie jest to żaden, żaden problem, ale, ale tylko jeden procent z Państwa umrze z powodu tego nowotworu, jeżeli zachoruje na niego, więc to, to, to nie jest problem. Problem jest chorobowości i rzeczywiście, no i problem jest tych nowotworów, bo mimo że to jest nowotwór częsty, to leczenie przypadków zaawansowanych dotyczy w sytuacji bardzo rzadkiej. Bo tak jak powiedziałem, to są pojedynczy pacjenci w skali kraju, ale są ci pacjenci. Więc generalnie nowotwory skóry te niemelanocytowe to jest rak podstawnokomórkowy albo rak kolczystokomórkowy jako najczęstsze nowotwory. I można szacować, bo nie ma żadnych danych dobrych na świecie, ale na podstawie, na zdrowie, na podstawie do, danych chorobowości można szacować, że w Polsce to jest około czterdzieści do pięćdziesięciu tysięcy zachorowań rocznie. Biorąc pod, tylko one są nierejestrowane i nie mówi się, bo to jest sto siedemdziesiąt tysięcy zachorowań na nowotwory i plus czterdzieści do pięćdziesięciu tysięcy raki skóry, które po prostu są z reguły operowane czy leczone miejscowo przez na przykład dermatologów czy chirurgów plastyków. I tak naprawdę rak podstawnokomórkowy skóry to jest najczęstszy nowotwór u ludzi. Dotyczy osiemdziesiąt procent raków skóry, dwadzieścia procent, piętnaście do dwudziestu procent dotyczy rak kolczystokomórkowy, a rejestracja jaka była, to proszę zobaczyć jakieś dwanaście tysięcy, ale tak jak powiedziałem, to jest bardzo duże niedorejestrowanie w tych nowotworach. To, co wiadomo też, częstość zachorowania rośnie z wiekiem, ale ja Państwu pokażę to z punktu widzenia, dlaczego jest ich tak dużo. Dlatego, że nowotwory skóry to jest taki bardzo dobrze znany ostatnio w onkologii wykres mówiący o obciążeniu mutacyjnym, czyli ile w komórce nowotworów jest wielu, wiele zmian genetycznych naraz. Pierwsze trzy miejsca zajmują raki skóry i czerniak, ponieważ promieniowanie U V jest najsilniejszym karcinogenem i dlatego tyle jest po prostu nowotworów skóry. A później jest rak płuca tytoniozależny, więc w związku z tym to jest bardzo porównywalne. I, I dlatego też te nowotwory tak dobrze reagują na immunoterapię, bo im więcej różnych zaburzeń genetycznych, tym więcej tak zwanych neantygenów, czyli takich zaburzeń na komórce, które nie przypominają komórki naszej gospodarza. I dzięki temu układ immunologiczny może z nią walczyć, bo jak komórka im bardziej jest podobna do naszej, tym ją trudniej wykryć przez układ immunologiczny. Ale jak Państwo widzą, tu jest rak podstawnokomórkowy, tu jest rak kolczysty, a tu jest czerniak. I jeszcze jest tu Merkel zaraz w, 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 też w, w, na czele. Okej, dobrze.
W związku z tym, tak jak powiedziałem, to są, jeżeli chodzi o przerzutowe postacie czy zaawansowane, to jest dwa do pięciu procent maksymalnie w raku kolczysto, w raku podstawno-komórkowym skóry to jest zdecydowanie poniżej jednego procenta. W związku z tym większość, większość tych nowotworów wyleczy się chirurgicznie. No ale tak jak powiedziałem, teraz się troszkę zmieniło i stąd ta prośba, bo mamy coraz więcej opcji i jak Państwo widzą, nawet N C C N, które mało się interesuje rakami skóry, teraz już się zaczęło interesować, bo mamy, mamy terapię po prostu na to leczenie. To jest przykład leku też immunoterapii anty-P D jeden. Każda firma wyprodukuje swoją jakąś nazwę, ten się nazywa cemiplimab albo Libtayo. I w tym badaniu proszę zobaczyć, to było małe badanie, ponieważ to jest badanie na pięćdziesięciu kilku chorych i prawie wszyscy chorzy odpowiedzieli w jakiś sposób na kilka podań immunoterapii. To jest, to jest jeden z najlepiej odpowiadających na immunoterapię nowotworów. Ten zaawansowany oczywiście, to byli chorzy, którzy mieli przerzutowego raka płaskonabłonkowego skóry. Duża część dotyczy nowotwor- regionu głowy i szyi, bo tam one się rozwijają. Aczkolwiek no, trzeba jednak brać pod uwagę, że z tym nowotworem często trzeba naprawdę sporo poczekać, żeby on dał przerzuty. I to nie jest tak, że większość, większość niestety zależy od pacjenta, który po prostu długo, długo zwleka z rakiem płaskonabłonkowym. Jeżeli chodzi o objawy uboczne, one są podobne jak i dla wszystkich innych. W każdym razie odsetek odpowiedzi bezwzględnej to jest około pięćdziesiąt procent, a nie osiągnięto żadnej mediany przeżyć całkowitych, w związku z tym te wyniki przeżycia całkowitego są bardzo dobre dla tych, dla tej grupy chorych. Więc, a to wygląda tak mniej więcej. I to jest, proszę zobaczyć, w trakcie leczenia, czyli długotrwała też kontrola, bo to jest czterdziesty ósmy tydzień po, rozpoczynając od tak zaawansowanego raka skóry. To nie są niestety przyjemne choroby. I tak jak powiedziałem, większość chorych odpowiada na to leczenie i dzięki, w związku z tym to jest nowa terapia, to jest pembrolizumab, bardzo podobne wyniki, bo to jest podobna klasa leków, ale jak dotąd zarejestrowanym lekiem jest cemiplimab i on jest preferowany według wszystkich zaleceń. Więc to jest nowa rzecz rzeczywiście, bo rejestracja w Europie ma jakieś trzy, trzy miesiące, w związku z tym to jest, to jest nowa sytuacja. No zobaczymy. My dopiero pierwszy raz wystąpiliśmy, mamy takiego pacjenta, który, który się do tego kwalifikuje. W każdym razie w żadnym z badań nie osiągnięto mediany przeżycia całkowitego. A drugi nowotwór, który już nie był tam tematem wykładów, ale też chcę Państwu powiedzieć, bo to jest rzadki z kolei nowotwór, gdzie też się bardzo dużo dzieje i tu mamy dostęp też do terapii, to jest rak z komórek Merkla. To jest nowotwór, który też jest oczywiście związany z U V, ale również jest związany z zakażeniem takim wirusem, który się nazywa wirusem polioma.
I u większości ludzi on jest bezobjawowy, ale może powodować ten nowotwór. Ale też generalnie ryzyko zachorowania wzrasta i z wiekiem, i z, z immunosupresją, czyli chorzy, którzy mają przewlekłą białaczkę, na przykład limfatyczną, mają immunosupresję po przeszczepieniu narządu, są, mają zakażenie H I V, częściej chorują na ten nowotwór, ale przypadków rocznie jest około, myślę, czterdziestu w całym, w całym kraju, to jest maksymalnie liczba zachorowań. I problemem jest to, że to jest najbardziej agresywny z tych wszystkich nowotworów, mimo że najrzadszy, on jest bardziej agresywny niż czerniak. Wygląda bardzo niecharakterystycznie, jak Państwo widzą. E, oczywiście podstawą jest leczenie chirurgiczne z biopsją węzła wartowniczego, tak jak i, tak bardzo podobnie i w czerniaku, ale taka była skuteczność dotąd leczenia tego nowotworu. Bo leczyło się go podobnie jak raka, raka drobnokomórkowego płuca. Chorzy odpowiadali, po chwili przestawali odpowiadać na leczenie i właściwie przeżycia roczne. No właściwie ich nie było, a mediana P F przeżyć wolnych od progresji wynosiła dwa do trzech miesięcy. I to się bardzo zmieniło, bo okazuje się, że w tej chwili też zastosowanie, przepraszam, coś przeskoczyło. Tak wyglądają zaawansowane raki z komórek Merkla, proszę Państwa. Okazuje się, że podanie też kilku dawek immunoterapii działało około czterdziestu do sześćdziesięciu procent chorych bardzo szybko. To jest z drugiej linii. Zaraz Państwu pokażę, jak te krzywe wyglądają. To były dane historyczne, to są dane obecnych przeżyć. W związku z tym to jest jeden z największych sukcesów, jeżeli chodzi o immunoterapię, dlatego postanowiłem to Państwu pokazać. Tolerancja jest bardzo dobra, to jest w pierwszej linii, to, jest, to są jeszcze lepsze wyniki. No zobaczymy. To leczenie się bardzo długo utrzymuje i jak Państwo widzą, według zaleceń jest to postępowanie preferowane. Co w Polsce? W Polsce mamy też na szczęście zgody na ratunkowy dostęp do terapii lekowej. I tutaj akurat jest to uzasadnione, bo to jest bardzo indywidualne postępowanie w związku z liczbą chorych. W związku z tym na szczęście tu avelumab mamy dostępny. To jest jeden z leków w ramach tego, tego wskazania. Dobrze. To tyle, co się zdarzyło, a co bym chciał, no to już dużo powiedziałem, co bym <laughs> chciał, żeby się, żeby się zmieniło, ale ja myślę, że na najbliższy rok najbardziej to bym chciał, żeby jednak wprowadzić Krajową Sieć Onkologiczną Koordynacji Opieki w Onkologii, bo to jest, to jest najważniejsza, najważniejsza rzecz. Ja nie widzę przy tym rozproszeniu i całym chaosie, które jeżeli nie da się skoordynować opieki, to, to będziemy może rozmawiać o dobrych lekach, ale i tak pacjenci nie będą trafiać do tego leczenia albo będą trafiać za późno.